Witam serdecznie w mojej kuchni. Dzisiaj kolejny pomysł na wędlinę szynkowara. Pomysł wymyślony na bieżąco, dlatego że całą partię polędwiczek wieprzowych nabyłem. Dwie takie wybrałem po pół kilograma, kilogramowy szynkowar akurat się powinny zmieścić. Trzeba je lekko uplastycznić, żeby miały ochotę się połączyć i skleić i nie rozpadały przy krojeniu. W tym celu pokroję je na mniejsze kawałki, troszeczkę tłuszczem potraktuję, żeby zmiękczyć. Nie przygotowałem sobie jeszcze naczynia, ale zaraz przygotuję, do którego będę to wrzucał i przyprawiał. Przyprawa to jest w moim przypadku 15 gramów soli. I tutaj do Waszego wyboru pozostawiam sól zwykła, sól peklująca czy mieszanina jednej i drugiej, jak to sobie tam życzy. Do tego pół łyżeczki tymianku, pół łyżeczki czarnego mielonego pieprzu i pół łyżeczki angielskiego ziela. To wszystko wymieszam porządnie, włożę te kawałki do szynkowara, ubijając je warstwami. Przedtem w szynkowarze zainstaluję woreczek separacyjny, bo ja tą wędlinę na 48 godzin zostawię w szynkowarze. Dopiero po 48 godzinach, jak to razem będzie w szynkowarze z przyprawami przebywało, przystąpię do parzenia. Na razie tyle. Przygotuję sobie tylko jeszcze miskę, do której będę rozbite już polędwiczki wkładał i w której potem będę wyrabiał i biorę się za robotę.
Uwielbiam te poranki, kiedy pogodnie, ciepło za oknami. Przede mną świeżo wykonany, schłodzony przez noc w lodówce szynkowar i mogę go teraz spróbować, a potem na świeży domowy chlebek na kanapki położyć. Wyciągam. O! Ładnie wyszło. Przez woreczek już widać, że fajna, zwarta struktura, ale trzeba najpierw wydobyć. Tak wygląda. Pachnie zacnie, naprawdę. Aż bym wbił zęby w cały kawałek, ale najpierw muszę pokroić. I jeszcze jeden na spróbowanie. Proszę. Piękny widok, piękny zapach. <laughs> I w smaku niczego nie brakuje. Mięciutkie. Nie trzeba wysilać szczęki, żeby gryźć. Wszystko się pięknie rozpada, ale przy krojeniu kupy się trzyma. I to jest najważniejsze. Pyszotka.
Można to sobie doprawić mocniej, słabiej już raczej nie. Nie jest to bardzo mocno charakterystyczna wędlinka, ale też nie wszyscy taki wielki pazur lubią. Zresztą w domowych wyrobach to jest piękne, że każdy może to modyfikować według swojego gustu. Zapraszam na kolejne odcinki, zapraszam do subskrybowania kanału. Tam na dole pod filmem znajdziecie taki dzwoneczek. Jeżeli w niego klikniecie, to będziecie otrzymywać powiadomienia o kolejnych odcinkach, na które bardzo serdecznie zapraszam. Do zobaczenia, smacznego Wam życzę i pamiętajcie, że to, co zrobione w domu, jest lepsze. Na razie. I na koniec zapraszam wszystkich do mojego sklepu, w którym znajdziecie takie rzeczy jak wędzarnie, jak szynkowary, jak sprzęt dla winiarzy, sprzęt i surowce dla piwowarów, wiele innych tematycznych rzeczy dla pasjonatów wyrobów domowych oraz tematyczne koszulki i co ważne, żadna z nich nie jest produkowana w ilości większej niż 300 sztuk, więc to są unikaty. Zapraszam serdecznie.